O Jezu. Musiałem się wywalić chyba. Hej, witam was w kolejnym odcinku yy, vlogu pod tytułem Normal Day of Inrzynierz. Dziś będziemy odpalać malucha. Lululator. Wsadzony alululator. Dobra. Można dygać. Przejedźmy się. Więc... O Boże. Koniec, no. Koniec przejazdu. Podziwiamy świat. Mimo tego, że stał bardzo długo, to moja pojebana elektronika dalej chodzi. Jest strasznie śli... Jak dobre dwa statywy. Oj, nie ma. Hopla. Tak.
Gdzie to jest? Tutaj duży stoi. Tak, nie sprzedałem go. Proszę bardzo. Stoi. Nie Photoshop. Stoi. I teraz tu jest silnik. I dalej tu jest. Nic się nie zmieniło. Dzisiaj go nie będziemy odpalać, bo co za dużo to niezdrowo. Eee, szukamy pompki. Pompka, czemu tu mam pompkę? Gdzieś tu była pompka kiedyś, ale pompka zniknęła i pompka nie jest pompka. Ale dziś pompka była, bo pompki szukam, bo pompka była, bo powiedziałem, że pompki szukałem, bo była pompka. Ale nie widzę pompki, więc musi gdzieś być pompka, ale nie będzie pompka. Ktoś wie, gdzie jest pompka, bo ja nie widzę pompki, ja muszę znaleźć pompkę, a pompka gdzieś zniknęła i pompki nie ma. A potrzebuję pompki. Holender. Hop. Halo? Dzień dobry. O! Znalazłem pompkę. Szukałem pompki. Dobra, dymamy dalej. Idziemy pompkę. Ała. Ała się stała, ała. Miękka opona. Co jest, kurwa? Zepsułem. Kurwa. No już prawie, już prawie. Jeszcze momencik. Dobra. Starczy tego ciulafania. Śmieszne ciule. Jest! Dobra. Garaż zamknięty. Możemy jechać. No ja pierdolę. Nie ruszaj się stąd. Obywatelski obowiązek spełniony. Koło napompowane. Auto odpalone. Garaż przewietrzony. Łeb spocony. I dupa mokra. Ach.
Oho! Drift! Jezu!